Taki oto wkrętak, jestem ciekaw, co go wyróżnia. Piotrze, co to jest?
Wkrętak dynamometryczny. No, też z serii Tip Protect. Mamy tutaj tą samą przekładnię, czyli uniemożliwia nam dokręcenie mocniej, niż sobie ustawimy. Mamy tutaj dokładność do dziesiątek newtonometrów, więc to jest bardzo duża dokładność. Często stosowane gdzieś tam przy broniach, takich specjalistycznych rzeczach, ale również na przykład przy obudowach, gdzie mamy plastikowy gwint, śruba jest stalowa, żeby nie przekręcić tego, a to bardzo łatwo można zrobić.
No, ja nie ukrywam, że zawsze się boję małych śrubek, że je za mocno dokręcę.
Wykorzystujemy coś takiego.
To tutaj rozumiem, że zakres jest od 1 newtonometra?
Od 1 dziesiątej.
Łomatko!
Od 1 dziesiątej do 6.
Tutaj pokazuję. No to nieźle. Czyli od 1,1 Nm do 6.
Tak jest.
Czy to jest dla każdego, nie będę nazywał po imieniu, który nie wie, jak dokręcić śrubę, to...
Na przykład, albo dla kogoś, kto bardzo dokładnie lubi dokręcać śruby.
Okej. Ciekawostka, ja jeszcze takiej nie widziałem. Dajcie znać w komentarzu, czy przydałoby wam się to na warsztacie.